Witam Was serdecznie, Benek z tej strony i Vintage Story. Ciemno mi się zrobiło. Akurat jak jeden mąż tutaj zgasła ta pochodnia i masakra była. No ale już zaradziłem temu. Zrobiłem szybko podpałkę i w takich ciemnościach po omacku udało mi się coś z tym zrobić. I już tam się nam gotują w malinach. Zboża w malinach. A przygrzmocił tutaj tak blisko, tak bardzo blisko. No zaledwie kilkadziesiąt metrów może. Szybko chciałbym ściągnąć tą zupę. A w zasadzie kurde kleik jakiś. Zrób mi proszę pochodnie. Ale to tylko 3 miałem? Tylko 3? Chyba tak. Widzieliście, kurde, jaka jazda? Kładź mi tu tą pochodnię, chłopino. Bierz tutaj garczek. Ale to słabizna jest. To zboże z tymi malinami. Dwie porcje już zjadłem, nie jestem nawet najedzony. Nieźle. Mamy bardzo dużo kamienia granitowego, fajnie. Będzie bruk z granitu. Tylko potrzebna też jest duża ilość, naprawdę solidna ilość gliny. I pewnie trzeba będzie to zrealizować. Oczywiście. Tu są sznurki. Gdzieś te sznurki jeszcze były, nie? Tutaj. A, i to jest tłuszcz. Dobra, 3 tłuszczu. No, zawsze jakieś lampki. Skała obfita w native electrum in quartz i łowiec. Rozkrusz młotem. Ja się zaraz pozbywam tego żwiru tutaj stąd. Biorę płotek. Biorę te płotki i idziemy tam tego dnia porobić jeszcze kilka rzeczy, ale jeszcze właśnie Tak, to. Jak fajnie to wygląda. No dobra, a ten wyrzucimy tak i tyle. W sumie tak, tygiel można by było postawić, nie? To kowadło można by było zrobić. Wydaje mi się, że starczy nam na tyle węgla. 4 sztuki węgla, żeby to kowadło zrobić. A później nie będziemy mieli czego nałożyć, żeby sztabki rozgrzać. No. Daje wiele do myślenia. W tą mamy tego żwiru w bród. Można by było poprzysypywać część tych... O. Perydotowy. Po części się to jakoś pozamyka. Dobra, można by to było zrobić nawet tutaj. Tak ja mówię, ja się obawiam o ten cholerny żwir. A byłoby zrobić łopatę. Akcja glina. Teraz ten cały żwir, co mi się tam udało wyzbierać, powyrzucam tutaj. A tu już miedzi kopał nie będę, a nie podoba mi się tutaj to. Nic a nic mi się nie podoba. I to będzie normalnie zasypane później normalną ziemią. No, może coś takiego. O, żwiru się pozbyłem, lecimy po glinę. A, bo tu, aha, bo tutaj mam te, a tutaj to ja mam jaskinię. Gdzie ja tą glinę kopałem, powiedzcie mi? Gdzie ja tą glinę kopałem? To było jeszcze kawałek za handlarzem. Ja tam szukałem jakiegoś meteorytu.
To gdzieś tu było, prawda? Nie. Tutaj jest glina. Okej, no to jedziemy. Holy shit! No nie, to było naprawdę dobre. To było naprawdę dobre. Zaraz z tą siekierką pobiegnę na jakąś sekwoję. Tylko całą łopatę stracę na tej glinie i pobiegniemy do sekwoi. Coś mi się wydaje, że ta zima będzie ekstremalna, bo nawet słoików nie mamy porobionych. Stąd właśnie też ta glina, którą zbieram. Ja rozumiem, że to jest zamulenie, a nie kurz. Naniósł niebotycznych ilości gliny. O, krzemień? Tak, to jest krzemień. No tak się staram, żeby ta łopata poległa. Jest, no, nareszcie. Gliny ile mamy? 366, ale świetnie, że to się zestakowało. Ciekawe, co jest za tą wielką wodą. Jeśli się nie mylę, mogę łódkę robić z którymś tam modem.
Więc może trzeba będzie zrobić taką łódkę. Wpadł mi konik polny martwy, czy wy to widzicie? Sekwoja. Pierwszy raz tak blisko jesteśmy, nie? Nie odpuszczę takiego pierdyknięcia, no niż... A wy nie krzyczcie na mnie z tego powodu. Bo to niezła przygoda jest. Czekajcie, bo ja nie mam... Ponownie mamy to Electrum Bits. No i miedź! No, proszę bardzo. Jak się opłaciło wyjść? Chodzę i zbieram po okolicy. Kuźwa, jakiś koleś wierci, nie? Chyba pora kończyć nagrywanie odcinka. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale ja słyszę. No dobra, a co masz tu do zaoferowania? Trochę popiołu. Oj. Nic poza tym, nic jakiegoś... Aha, tutaj jest to, Crackets. Jeszcze jeden obsydian. Fajnie, bo obsydian ciężko dostępny tu w tych moich terenach. O, kamień andezytowy jest mi potrzebny. To są skaczący zresztą, skaczący. Nie, to już jest wszystko. Jeśli chodzi o jądro danego, właśnie tego tutaj, który spadał, a tak się żarzył na jasno. Może to jest wskazówką, co takiego będziemy tu mieli. Elektrum kwarcu, to jest Electrum Pits 1063 stopnia. Przetapia się w Electrum Ingot. A z tego można zrobić... Uuu.
A, sztabka złota i sztabka srebra. Co, sztabkę złota i sztabkę srebra? Dostajemy dzięki temu elektrum? Pół na pół. Ze złota, pół na pół ze srebra. Kowalstwo, odlewanie metalu. No dobra. Bardzo ciekawe. Bardzo ciekawa sytuacja z tym elektrum. Dobrze, że tu przybiegłem. Fajnie, że miedź sobie dzięki temu znalazłem. Ale teraz przyszła kolej na jakąś sekwoję. O! Ło! Co? Tu pewnie musiał tu spaść, nawet o tym nie wiedziałem. Czy sprawdzimy, co potrafi siekiera? Chyba pierwszy raz na tej górce jestem, nie? Tam mamy sekwoję i tam właśnie po nią musiałbym iść. To tam jest punkt respawnu naszego. No tutaj też to nie wygląda za fajnie. Ło. Jest kwarc. Aha, coś takiego. A jest jeszcze gorzej? Nie. Gorzej już nie ma, ale to jest naprawdę niebezpieczne. I zaraz robimy z tego... <laughs> I wszystko. Widzicie gnojka? Śpi sobie. Może tą sekwoję spróbujemy ściąć.
Ło ty kurcze! Dziękuję za jakieś śliczne powitanie. A teraz siekierka w ruch. Te pęknięcia widać, ujawniają się na tym drewnie. Wow! Pół siekierki poszło. Sam czysty kwarc. Liczyłem na to, że dojrzę gdzieś pomiędzy tymi grudkami złoto, ale... albo srebro. Kurczę, bardzo, bardzo nieprzystępne tereny. Bardzo nieprzystępne tereny, takie iłowcowe rzeczy. Tu ja... Kto wie, co będzie dalej, nie? Mógłbym się wybrać z 15:39. Tylko tak po prostu poobserwować, co na ziemi leży. Może coś się uda odnaleźć, no bo nas jeszcze nie było, w tym kierunku nie szliśmy. Nie wiem, czy też warto iść tak załadowanym, bo jak coś znajdziemy, to nie będzie można tego zabrać. Obszar bardzo ubogi w roślinność. Mógłbym tutaj podejść tą granią i sprawdzić, cóż tam takiego fajnego mogą mieć. O, czy tam jest chyba ołów. Tam jest chyba ołów. Ale ołów jako miękki metal, on się przydaje tylko chyba do kratownic okiennych albo... To jest krzemień na pewno. Albo lampy. Tam również widać ten metal. Oj, tu mogę się wrąbać do wody. Chciałem skoczyć do wody, ale lepiej nie będę próbował.
I to jest ruda ołowiu. No i dobra, ten kamień obsydianowy. Pojedynczy. No jest ruda ołowiu. Jest tego tu w bród. Podejdziemy jeszcze do tego krzemienia. Fajnie przychodzić w takie tereny, w których się jeszcze nie było, nie? No i mamy ołów razem z krzemieniem. Tam chyba też krzemień, tak. To jest całe pasmo. Ciągnie się pod ziemią. Bardzo dużo ołowiu. No ale ten ołów, podobnie jak bizmutynit, lubi powystępować też na dosyć dużym obszarze, jeśli już jest. No dobra, posprawdzajmy sobie, co tu jeszcze słychać. No i tutaj też boraks znalazłem. Boraks, ołów, cyna, cynk, a bizmutynitu tym razem nie. Tak właśnie to wygląda. Człowiek się rozgląda. Nie wszystko zawsze widać. Panie Fosforek, ponownie pozdrawiam. Nie wszystko zawsze zajebiście widać, nie? A to wszystko ołów tam na dole. Albo tam jest ołów, a tu? A, trzeba będzie do domu wracać, to jest Tam jest coś jeszcze. Czy to jest boraks? Tak, to jest chyba boraks. To jest oliwin, a czarnoziemu nie ma. Dokładnie, to jest boraks. Sekwoja ścięta, drewna mamy od groma. O, a tam jaki ciekawy. <laughs> Że tak to się udało wygenerować.
Ja czuję, że ten świat jeszcze tutaj pod wodą się kiedyś zamieni w tętniący życiem. Koralowce, marzy mi się, żeby było tak jak w Minecrafcie. Z tymi mechanikami, które są tu w gierce. Jeszcze mogliby jakieś piękne, ciepłe wody. Ryby, które można byłoby złapać. Oczywiście nie tak łatwo jak w Minecrafcie. Powiedzmy jedna ryba na 5 zarzuceń wędki. To dla takich cierpliwych, ale odpłacałaby się tym zupą rybną jakąś dobrą. Tudzież paprykarzem. Jakby ktoś ze Szczecina chciał grać w gierkę. Krzemień w iłowcu. I co? Całkiem fajna wyprawa była. Będziesz miał zaraz wyprawę z tą niepalącą się pochodnią. Dobra. Czyli misja kowadło przed nami. Przede wszystkim sprawienie, żeby w końcu wypalał nam się węgiel drzewny. To jest priorytet. To jest priorytet. A ja wam dziękuję. W tym odcinku to wszystko. Na razie.